Kto wie, gdzie czai się ten księżycowy stwór? Scooby? Scooby! <laughs> Gdzie jesteś?
Na szafie!
Ale co ty tam robisz?
Cii, obserwuję drzwi.
Pilnujesz drzwi. Świetny pomysł, piesku. Ten księżycowy typek nas nie zaskoczy. O, hej! Ostrożnie! Złaź ze mnie! Co tu jest grane, Scooby?
To jest grane!
Księżycowy stwór!
Kudłaty, ratuj!
Trzymam cię!
Myślisz, Kim, że ten księżycowy stwór istnieje?
Kto tak twierdzi, Dafne?
My, bracie?
Tak!
Był w naszej sypialni. Miał kły i ryczał.
Trzeba to sprawdzić.
Idziemy z tobą, Fred.
My będziemy zabezpieczać tyły. <laughs> Bardzo dalekie tyły.
Chyba muszę potraktować tę legendę poważniej.
Masz rację, Kim. Zrób to, bo sam staniesz się legendą.
Zaczekajcie! Tutaj, prędko! On jest tam!
Ojej, księżycowy stwór ucieka łodzią!
Teraz nie możemy stracić go z oczu.
Za późno, Velmo. Zniknął bez śladu w gęstej mgle.
A więc to jest ten rodzinny skarb.
Uuu.
Tak, zgodnie z naszą tradycją muszę wrzucić go do zatoki, albo złapie mnie księżycowy stwór.
Chyba nie masz wielkiego wyboru.
Ech, sam nie wiem, co robić.
<laughs> Scooby-Doo!
Co to było?
To gong na kolację. Ale czemu wuj Chin używa gongu w środku nocy?
Mniejsza z tym, stary. Wcinać można o każdej porze. Zaraz będzie kolacyjka, Velmo.
O drugiej w nocy?
Wujcio to bratnia dusza i bratni żołądek.
Wujek Chin!
Jak księżycowy stwór dostał się do pałacu?
Wujku Chin! Wyjdź z jego cienia!
Wujek Chin? Ble.
Został zamieniony w kamień.
Kochani, spójrzcie na to!
Znalazłaś coś?
Ciekawe, co oznaczają te tłuste smugi.
Służba się obija?
W tym pałacu dzieją się bardzo dziwne rzeczy, a my dowiemy się, o co tu chodzi.
A to jest... był pokój wuja China.
Co to za dziwny sprzęt?
Mój wuj zbierał starodawne chińskie narzędzia. Niektóre są bardzo cenne. No, na przykład to dłuto jest warte majątek.
Majątek? Muszę przejrzeć w domu skrzynkę z narzędziami. Ciekawe, ile dostanę za stary śrubokręt.
Pozbądź się swego skarbu, Kim Chao-Ling. Jeśli ty tego nie zrobisz, księżycowy stwór zamieni nas w kamienie. Jedynie ty, chłopcze, możesz nas uratować.